Słuchajcie, też taki kolejny niuans a propos tego mieszkania Nawrockiego, nie wiem, czy wiecie, natomiast w tym czasie takie kojarzę, że w Gdańsku, w ogóle w Trójmieście, no był problem z tak zwaną mafią mieszkaniową, tak? Która właśnie wyłudzała takie mieszkania, czy to pod pozorem pożyczki, czy właśnie pod pozorem niby opieki nad takimi osobami starszymi, które często nie rozumiały, jakie podpisują umowy. No i też z tego powodu kilku notariuszy usłyszało zarzuty, no i również spędziło jakiś czas za kratami. Więc mogli nawet u znajomych usłyszeć, że to jest ponoć dobry sposób na biznes, żeby tak w Gdańsku przejąć mieszkanie takiego staruszka. Sam to kojarzę akurat bardziej z praktyki, bo także w kancelarii mieliśmy kilka takich spraw, gdzie właśnie starsza pani została wprowadzona w błąd co do tego, że na przykład daje mieszkanie w dożywocie, tam sobie przepis kodeksu cywilnego, czyli ten artykuł 908 kodeksu cywilnego i następne, w zamian za opiekę, a tak naprawdę się okazywało, że nie dość, że to mieszkanie sprzedała poniżej jej wartości rynkowej, no to jeszcze podała się egzekucji, że to ma mieszkanie natychmiast opróżnić w danym terminie. No i oczywiście był problem z tego odkręceniem.